Po zimowej przerwie, która z pewnością niemiłosiernie dłużyła się kibicom Fortuna pierwszej ligi, czas na powrót na boiska. A skoro wrócili piłkarze, wracamy i my z naszymi magazynami. Na wiosnę będzie ich dwukrotnie więcej, bo oprócz podsumowań będziemy prezentować naszym widzom również zapowiedzi weekendów Fortuna pierwszej lidze. Rok 2021 z pierwszoligowymi emocjami, czas start. Na zachętę przed długą i intensywną wiosną, creme de la creme roku 2020 na zapleczu Ekstraklasy. Pod koniec grudnia przedstawiliśmy naszym widzom 10 najpiękniejszych goli z ubiegłego roku, a wy wybraliście najlepsze z nich. A teraz przechodzimy już do tego, co w Fortuna pierwszej lidze działo się w miniony weekend. W sobotę rozegrano dwa zaległe spotkania z jesieni. To pierwsze to mecz ŁKS-u z GKS-em Tychy. Łodzianie chcieli zacząć wiosnę dużo lepiej niż zakończyli jesień, ale od początku aktywniejsi z przodu goście. Debiutujący Kamil Kargulewicz blisko trafienia już w czwartej minucie. Nieco ponad kwadrans później musiał się wykazać Arkadiusz Malarz po tej indywidualnej akcji i strzale Łukasza Grzeszczyka. Podopieczni Artura Derbina zaskoczyli spadkowicza z Ekstraklasy i jeszcze przed przerwą szukali otwarcia wyniku. To 40. minuta, mocny wrzut z autu, po tym przedłużeniu przy piłce Biel i Grzeszczyk. Próbował tam ratować jeszcze sytuację Sobociński, ale Bartosz Biel sprytnym strzałem pokonał Malarza i zrobiło się 0-1. Udało się więc Tyszanom zdobyć bramkę jeszcze w pierwszej połowie. Zasłużone prowadzenie GKS-u, a to już druga część meczu. Paprzycki zagrał do Szeligi, ten skorzystał z wolnej przestrzeni i wpadł w pole karne. Bartosz Szeliga sam to zakończył, no i jest już 2-0. Z dużą łatwością zrobił to Bartosz Szeliga. Masa wolnego miejsca między liniami ŁKS-u i to się musiało skończyć golem. GKS na fali wznoszącej, 120 sekund później pędzi z kolejną szybką akcją. Lewa strona boiska, Grzeszczyk schodzi z piłką do środka w poszukiwaniu Biela, no a obrona ŁKS-u zupełnie zdezorientowana. Jest spory kocioł, wreszcie Paprzycki uderza, słupek, ale dobitka Kamila Kargulewicza była już celna. Nie mógł tego nie wykorzystać Kargulewicz, no ale wcześniejsza faza tej akcji to znów ogromna niefrasobliwość defensywy ŁKS-u we własnym polu karnym. Trzy bramki do odrobienia mają łodzianie, więc jest już w zasadzie pewne, że punkty pojadą do Tychów. Były co prawda dla gospodarzy doskonałe okazje, by rozmiary porażki zmniejszyć, ale Łukasz Sekulski dwukrotnie marnował sytuację oko w oko z bramkarzem, także nie udało się zdobyć nawet gola honorowego. Pewne wysokie zwycięstwo GKS-u na inaugurację roku, natomiast dla ŁKS-u to ciąg dalszy serii porażek.
Zostajemy w Łodzi, ale przenosimy się na stadion przy Alei Piłsudskiego. Widzew grał z Koroną, jedni i drudzy z nowymi twarzami w składzie. W ofensywie Widzew w 10. minucie nieudolnie wybijał Zebić, powalczył o piłkę Kita i wywalczył ją dla Tomczyka. Strzał zablokowany przez Kobrynia, jeszcze Tomczyk walczy o futbolówkę i zostaje nieprzepisowo powstrzymany przez Grzegorza Szymusika. Nadepnął rywala obrońca Korony, a sam poszkodowany stanie przed szansą na premierowe trafienie w Widzewie. Paweł Tomczyk, bardzo dobry strzał w okienko i Widzew prowadzi 1-0. Pierwszy w nowych barwach gol Tomczyka, który jesienią występował w Stali Mielec. No i to spotkanie układa się po myśli gospodarzy. Szybko szukają odpowiedzi goście. Dośrodkowanie z lewej strony boiska na głowę Ilmaza i musiał być czujny do końca Jakub Wrąbel. Teraz już 39. minuta. Piotr Samiec-Talar walczy z rywalami na prawym skrzydle. Świetnie się rozepchnął, zagrał do Kity. To już pole karne. Interwencja Kozioła, dobija to Samiec-Talar i kończy skutecznie akcję, którą sam rozpoczął i napędził. Widzimy na tej powtórce, że odbił jeszcze piłkę Rafał Kobryń, czym zupełnie zmylił Marka Kozioła. 2-0 prowadzi Widzew po pierwszej połowie, a druga część meczu zaczęła się od rzutu rożnego dla gospodarzy. Krótkie rozegranie, Kosakiewicz dośrodkowuje, a Daniel Tanżyna pada przed bramką po starciu z Zebiciem. Sędzia po chwili zastanowienia wskazał na 11 metr, także będzie drugi w tym meczu karny dla Widzewa. Ponownie egzekutorem jedenastki Tomczyk, ale tym razem wyczuł jego zamiary Marek Kozioł. Nadal więc dwie bramki różnicy, a ta sytuacja mogła napędzić Koronę do ataków. 57. minuta, wrzutka w pole karne na Marco Perwana, który jednak nie wykorzystał tej szansy. To była najlepsza sytuacja, jaką byli w stanie stworzyć sobie w tym meczu piłkarze Macieja Bartoszka, tak więc po końcowym gwizdku punkty zostają w Łodzi. Widzew dzięki temu zwycięstwu przeskakuje Koronę w ligowej tabeli. Cztery ekipy zaczęły więc już wiosnę, natomiast w ten weekend rundę zainauguruje pozostałych 14 zespołów. Zastanawiacie się, czy warto w najbliższych dniach śledzić rozgrywki na zapleczu Ekstraklasy? Przedstawiamy Wam 6 powodów, które powinny Was do tego przekonać. Powód numer 1 to Puszcza Niepołomice, która do spółki z Resovią zainauguruje w piątek 18. kolejkę. A przecież nieco ponad 2 tygodnie temu Puszcza zadziwiła całą piłkarską Polskę, gdy w 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski okazała się lepsza od ekstraklasowej Lechii Gdańsk, zasłużenie wygrywając 3-1 i wyrzucając za burtę rozgrywek finalistę dwóch poprzednich edycji.
No, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że udało nam się przejść. Przede wszystkim zapracowaliśmy na to, żeby przejść do kolejnej fazy pucharu. Osiągnęliśmy super wynik i myślę, że zrobimy wszystko, żeby na tym nie poprzestać, chociaż wiemy, jak trudne zadanie nas czeka. Arka to jest rywal z najwyższej półki, jeżeli chodzi o pierwszą ligę i zespół, który głośno zgłasza aspiracje do tego, żeby awansować do Ekstraklasy. Zresztą transfery, które zostały zrobione i organizacja tego klubu Myślę, że świadczą o tym, że takie cele może sobie ten zespół stawiać.
Puszcza wciąż gra więc na dwóch frontach i grać tak będzie przynajmniej do 2 marca i meczu ćwierćfinałowego z Arką. W Niepołomicach mierzą jednak jeszcze wyżej, bo ewentualny awans do półfinału byłby najlepszym wynikiem w historii klubu z Małopolski.
Osiągnięcie tego najlepszego wyniku, jaki można osiągnąć do tej pory, jeżeli chodzi o historię Puszczy Niepołomice, czyli awansu do półfinału, byłoby naprawdę zwieńczeniem marzeń wielu, wielu kibiców, działaczy, ale też i wszystkich nas pracujących w klubie czy samego zespołu.
A co jeśli chodzi o Resovię? Po nieudanej jesieni Beniaminek z Rzeszowa, dowodzony przez Radosława Mroczkowskiego, zimą dokonał naprawdę dużej przebudowy. Jak Resovia będzie wyglądać wiosną?
Jest sporo zmian w zespole, duża grupa nowych zawodników, więc tutaj pierwszym takim naszym zadaniem to było połączenie właśnie tej kadry, tych nowych zawodników z tą kadrą, która była od początku. Więc tutaj dużo czasu i poświęciliśmy na to, żeby właśnie w tym elemencie to się nam udało zrobić. Na pewno zwiększyła się rywalizacja i pole manewru w stosunku do tego, jakie były możliwości wcześniej. Dlatego myślę, że to też pokaże już okres bezpośrednio startowy tak naprawdę.
Powód drugi to ligowy debiut Dariusza Marca w roli trenera Arki Gdynia. Człowiek, który w ubiegłym sezonie wprowadził do PKO Ekstraklasy Stal Mielec, zimą przejął ster w Gdyni, gdzie cel jest podobny. Na dobry początek pucharowy awans w rywalizacji z Górnikiem Łęczna, teraz czas na ligę, gdzie na pierwszy ogień pójdzie GKS Jastrzębie.
No, formę cały czas budujemy, także <laughs> to był jak gdyby kolejny przystanek w okresie przygotowawczym, także ten mecz był jak gdyby wejściem w zasadniczą rundę. Teraz już wchodzimy w ten okres startowy. Zespół wie, o co gramy, także walka i chęć wygrywania meczu.
Dariusz Marzec to nie jedyna nowa twarz, do której kibice Arki będą musieli się przyzwyczaić. W meczu z Górnikiem widzom przedstawili się już Hiszpan Luis Valcarce, Ekwadorczyk Christian Aleman, a także dwóch Polaków znajdujących się na przeciwległych biegunach swojej piłkarskiej kariery. Mowa o doświadczonym Pawle Sasinie oraz Macieju Rosołku, który w Arce będzie pełnić funkcję młodzieżowca.
Każdy z tych zawodników jest wartościowym zawodnikiem, każdy wnosi swoje do zespołu, także jestem zadowolony z tych wzmocnień.
Cześć, prawa, lewa, dzień dobry. Dziękuję. Al principio, a lo que recién llegué al camerino, vi que todos Vi, escuchaba que todos hablaban polaco y no entendía nada, pero se me acercó Marcus y con él, él me dijo algunas palabras en español y él es el que me traduce cada vez que no entiendo algo.
Jesienią w Wodzisławiu Śląskim Arka wygrała z GKS-em aż 4-0, ale po dobrym początku rundy końcówka była już zdecydowanie mniej udana. Co więc musi się wydarzyć, by Dariusz Marzec drugi rok z rzędu na koniec sezonu mógł się cieszyć z awansu swojego zespołu?
Naprawdę jest to ciężki kawał chleba, tak można powiedzieć, i dla zawodników, i dla trenerów. Jest dosyć gęsto w tej stawce zespołów, które chcą awansować do Ekstraklasy. No i tu będzie walka na pewno do końca.
Mówisz Kamil Kiereś, myślisz GKS Bełchatów. Dzisiejszy trener Górnika Łęczna w Bełchatowie spędził naprawdę sporo czasu, pełniąc tam szereg funkcji. Od trenera grup młodzieżowych, poprzez rolę asystenta u boku Pawła Janasa, Rafała Ulatowskiego czy Macieja Bartoszka, aż po funkcję pierwszego szkoleniowca. W Bełchatowie zaznał smaku awansu do pierwszej ligi i do ekstraklasy, ale poznał też gorycz spadku. W sobotę jako szkoleniowiec Górnika Łęczna przyjedzie do Bełchatowa w roli gościa. Co ciekawe, po raz pierwszy w swojej trenerskiej karierze.
Spędziłem tam bardzo dużo lat, znam bardzo dużo ludzi. Wiadomo, że w ostatnim czasie tam się dużo zmieniło, ale sporo osób, które nadal tam pracuje, które są z tym klubem na dobre i na złe. To miejsce, w którym nie tylko pracowałem, ale się w jakimś stopniu jako trener wychowałem. Wiadomo, że teraz nasze drogi się rozeszły. Jesteśmy w innych klubach. W tej chwili moje serce jest w Górniku Łęczna i będę grał o 3 punkty dla Górnika.
Minęło już jednak sporo lat od czasów, gdy GKS Bełchatów walczył o punkty na ekstraklasowych boiskach. Dziś sytuacja klubu, nie tylko sportowa, ale też organizacyjno-finansowa, wygląda już zdecydowanie gorzej.
W tych czasach, kiedy pracowałem tam na poziomie pierwszej ligi czy ekstraklasy, sytuacja była też niezbyt ciekawa. Ale też pamiętam okres pracy w Stomilu Olsztyn, gdzie klub był na łopatkach, gdzie piłkarzom nie płacono. Ogólnie kluby w słabej kondycji, a jednak sportowo klub na boisku był w stanie się odnaleźć. Także wydaje mi się, że ta sytuacja tylko zmobilizuje GKS jeszcze do większej walki, do determinacji i ten mecz właśnie z tej perspektywy wydaje się dużo trudniejszy.
Sobotni mecz będzie wyjątkowy nie tylko dla Kamila Kieresia, ale także dla bohatera jednego z ciekawszych zimowych transferów. Do Górnika Łęczna trafił z Wisły Kraków Michał Mak, który właśnie w Bełchatowie stawiał pierwsze ekstraklasowe kroki, a dziś ma pomóc Beniaminkowi z Łęcznej wrócić do elity.
Trzeba powiedzieć jasno, że Michał też jest <clears throat> w tej chwili w naszym zespole w podobnej sytuacji jak rok temu Bartek Śpiączka, Bartek Kalinkowski czy Adrian Cierpka, którzy przechodzili z klubów, gdzie tam byli w klubach, ale nie do końca funkcjonowali. Też Michał był w Wiśle Kraków, ale też nie do końca Brał udział, powiedzmy, w przygotowaniach w sensie takim, że nie rozegrał tych sparingów, brakuje mu tego rytmu. Oczywiście widzieliśmy po raz go pierwszy w meczu z Wisłą Sandomierz w drugiej połówce. Było widać kilka akcji, które powiedzmy pokazują jego potencjał, ale to jeszcze na pewno nie jest Michał Mak, którego moglibyśmy tutaj widzieć w pełnej formie. Także wydaje mi się, że najważniejsze, że się zaaklimatyzował, ale też wymiar tego meczu będzie podobny dla Pawła Barnowskiego, tak, który też w tamtym okresie w Bełchatowie z Michałem Makiem grał.
Kibice w Łęcznej z pewnością mają w pamięci falstart wiosny w ubiegłym sezonie. 0-5 na inaugurację w Toruniu, a potem trzy kolejne mecze bez choćby jednego zdobytego punktu. Teraz też zaczęło się od porażki w Fortuna Pucharze Polski, ale mecz w Bełchatowie ma pokazać, że powtórki z rozrywki nie będzie.
Wnioski wyciągamy każdego dnia, aż tak daleko powiedzmy już w historię wstecz nie sięgam. Można powiedzieć, że w tamtym roku ten mecz nam kompletnie nie wyszedł, nie było nas na boisku, tak. Później stopniowo sytuację poprawialiśmy, co skończyło się awansem. Przede wszystkim przygotowujemy się do rundy, a nie do jednego meczu. Ten mecz na Arce, który już praktycznie przeanalizowaliśmy, mamy już za sobą kolejny mecz sparingowy z Wisłą Sandomierz. No, wyciągamy wnioski, zresztą sporo było zmian personalnych na ten ostatni sparing, ale też mecz z Arką nie był taki, że Arka była powiedzmy dużo lepsza, a my dużo gorsi.
W roku 2018 z Ekstraklasy spadał Bruk-Bet Termalica. Rok później, świeżo po awansie, degradacja spotkała z kolei Zagłębie Sosnowiec. Przed sezonem 2020-2021 kibice jednych i drugich mogli więc liczyć na walkę o awans. Tabela pokazuje jednak, że drogi w Niecieczy i Sosnowcu mocno się od tego czasu rozjechały.
Zarówno Zagłębie, jak i Termalica to są zespoły, które miały okazję grywać już na tym najwyższym szczeblu, więc trudno się dziwić, że myślały o tym, aby walczyć o awans. Jednak piłka nożna i życie weryfikuje pewne plany.
Wiemy, co żeśmy zrobili, wiemy, jak żeśmy grali, ale to już jest historia. Musimy się przygotowywać do tego, co będzie przed nami i mocno i przede wszystkim przeanalizować, bo ta liga pokazuje, tydzień temu pokazała, że teoretycznie tylko i wyłącznie faworyt ŁKS, tak, przegrał u siebie z GKS-em Tychy i naprawdę w tym meczu GKS Tychy było zespołem zdecydowanie lepszym.
Plany na wiosnę więc skrajnie odmienne. Przed Zagłębiem trudna walka o utrzymanie, w której pomóc ma prezentująca się zimą solidnie defensywa i siła ofensywna, wzmocniona m.in. Michałem Masłowskim, Szymonem Sobczakiem czy Patrykiem Miszakiem z Bruk-Betu, który jednak ze względu na zapis w umowie nie będzie mógł w meczu z Termalicą zagrać.
Myślę, że po to ściągaliśmy Patryka, aby nam tutaj pomógł i wniósł dużo jakości i na pewno tą jakość ma. Będzie to strata, ale będziemy musieli sobie z tym poradzić. Oczywiście ja, <laughs> mówiąc szczerze, jestem absolutnie zaskoczony takimi rozwiązaniami, bo wydaje mi się, że piłkarz jest po to, żeby grał i dla mnie to jest to dziwne. No.
To, że właśnie te kwestie formalne spowodowały, że on w tym meczu nie może zagrać, to przyznam szczerze, nie rozumiem tego.
Sprzymierzeńcem Bruk-Betu może być z kolei m.in. Terminarz. Cztery pierwsze wiosenne mecze to starcia z ekipami, które na ten moment zajmują cztery ostatnie miejsca w ligowej stawce.
Mocno trzeba się przygotowywać do każdego spotkania, nikogo nie lekceważyć, bo tutaj każdy może z każdym wygrać, ja to już niejednokrotnie powtarzałem i cały czas szepam to swoim zawodnikom, że trzeba się mieć na baczności, bo tylko od nas samych zależy, jak my się przygotujemy do meczu. Dlatego jak mamy mieć pretensje, to tylko i wyłącznie do siebie i na to bardzo uczulam. To jest nowa odsłona, nowy sezon, każdy z zespołów ma swoje jakieś aspiracje. My tak samo drużyny przeciwne i każdy chce wejść z przytupem w nowy sezon, także każdy chce wygrać, każdy chce grać jak najlepiej i my też tak to traktujemy.
Starcie w Sosnowcu to również pojedynek dwóch postaci na ławkach trenerskich. Kazimierz Moskal i Mariusz Lewandowski stanęli już naprzeciw siebie w Ekstraklasie. Wówczas ten pierwszy prowadził Sandecję, drugi pracował natomiast w Zagłębiu Lubin, a sam mecz odbywał się w Niecieczy przy minus 12 stopniach. Jak będzie tym razem?
No, to spotkanie to było takie, można powiedzieć, z takiej kategorii impossible. Po meczu pamiętam, że no, wszyscy byli piekielnie zmarznięci i no, jest to ryzyko, jakby nie było, dla zdrowia i nic przyjemnego dla grania. Ja stałem i mi było ciężko, gdzie tam byłem opatulony w całym ekwipunku, można powiedzieć, i no, było zimno. Hartować też się trzeba, to hartuje, cementuje i jak się z takich ciężkich, można powiedzieć, sytuacji, czy też rzeczy, które czasami nie są od nas zależne, wychodzi zwycięsko, to na pewno to cieszy.
Kojarzę ten mecz, dobrze pamiętam, to bramkę straciliśmy po fatalnym błędzie i tak się to skończyło. No, tak jak mówię, taka jest piłka i to było nasze gdzieś tam pierwsze starcie, teraz będzie okazja do rewanżu.
Z pewnością nie tak przełom jesieni i wiosny wyobrażali sobie kibice ŁKS-u. Drużyna, która na początku rozgrywek kroczyła od zwycięstwa do zwycięstwa, pod koniec ubiegłej rundy wpadła w wyraźny dołek, z którego do teraz nie może się wygrzebać. Wliczając mecz Fortuna Pucharu Polski, podopieczni Wojciecha Stawowego notują niechlubną serię 5 porażek z rzędu, a przełamania koniecznie będzie trzeba poszukać w meczu z Odrą Opole.
Są mecze takie, w których po prostu coś wychodzi lepiej, coś wychodzi gorzej. Wiadomo, że jest to taka seria, którą na pewno nie chcieliśmy i nie chcemy, żeby ona po prostu miała swój dalszy ciąg. Na pewno ten mecz z Tychami był bardzo słaby w naszym wykonaniu.
Byliśmy zespołem, który nie wyglądał tak jak drużyna, która walczy o ekstraklasę. To, że w tabeli jest ciasno, to, że tabela się po prostu spłaszczyła, może ponad wszystkim jest Termalica, bo ona ma znaczną przewagę nad pozostałymi zespołami. To jest rzecz normalna, a tutaj jak gdyby walka będzie się toczyła do samego końca. To było wiadomo już przed rozpoczęciem rozgrywek w pierwszej lidze, że ta liga będzie wyrównana.
Siłą ŁKS-u wciąż ma być ofensywa, która względem jesieni została dodatkowo solidnie wzmocniona. W Łodzi pojawili się m.in. wyróżniający się szczebel niżej Piotr Janczukowicz, a także bohaterowie dwóch transferowych hitów Fortuna pierwszej ligi, znany z ekstraklasowych boisk Ricardinho, a także Duńczyk Mikkel Rygaard.
Wzmocniliśmy się w każdej formacji po to, żeby w każdej formacji była rywalizacja. No, jesteśmy zespołem, który generalnie ukierunkowany jest na grę ofensywną, ale nie można przede wszystkim zapominać o tych działaniach defensywnych. One są bardzo ważne. Te transfery, które przeprowadziliśmy, mają nam w tym pomóc, bo gra obronna to nie jest tylko gra bramkarza i czterech obrońców, to jest gra całej drużyny, wszystkich formacji. Stąd te wzmocnienia, patrząc na nie z perspektywy profilu zawodnika, mogą wskazywać, że są to wzmocnienia stricte ofensywne, ale chodziło tu również o doświadczenie, o granie. Zarówno Rykard, jak i Ricardinho czy Marciniak to są zawodnicy doświadczeni, natomiast oczywiście Piotrek Janczukowicz jest młodzieżowcem, ale też już dużo potrafiącym.
Z jednej strony ŁKS pod presją, z drugiej ŁKS już w meczowym rytmie. O ile dla Odry to będzie pierwszy w tym roku mecz o stawkę, o tyle ŁKS zdążył rozegrać już dwa spotkania, po jednym w lidze i w pucharze.
Oczywiście jesteśmy po dwóch spotkaniach o stawkę, ale po dwóch porażkach, więc tutaj jak gdyby patrząc na taką stronę mentalną, jest nad czym pracować, bo nikt nie lubi przegrywać. O tyle, o ile mecz z Legią i porażka wstydu nam nie przyniosła, bo graliśmy niezły mecz przeciwko Legii, momentami jak równy z równym, o tyle no, mecz z Tychami chluby nam na pewno nie przynosi. Bardziej bym tutaj zastanawiał się nad tym, jak po prostu zespół od strony mentalnej zareaguje. Zaczyna się teraz runda rewanżowa i jak gdyby każdy ma praktycznie taki sam start.
A powód numer 6 to cztery pozostałe spotkania, wśród których szczególnie ciekawie zapowiada się piątkowe starcie Widzewa Łódź z Radomiakiem Radom. Ci pierwsi solidnie wzmocnieni kadrowo, w dodatku po zwycięstwie nad Koroną Kielce i z dużą chęcią rewanżu za to, co wydarzyło się w sierpniu w Pruszkowie. Przypomnijmy, w pierwszej kolejce Radomiak wygrał aż 4-1 i w Łodzi z pewnością znów będzie chciał pokazać swoją wyższość. Sandecja Nowy Sącz i Miedź Legnica. Jedni i drudzy długo się jesienią rozkręcali, ale jak już to zrobili, to na dobre. Biorąc pod uwagę końcówkę poprzedniej rundy, jedni i drudzy znaleźliby się w ligowej czołówce. Jak objawienia drugiej części jesieni zaczną piłkarską wiosnę?
W tym samym czasie grać będą też piłkarze Stomilu i GKS-u Tychy. W Olsztynie, patrząc na nazwiska, sporo się zimą pozmieniało, natomiast GKS rok 2021 zaczął w wymarzony sposób, od zwycięstwa nad ŁKS-em. W Olsztynie podopieczni Artura Derbina postarają się potwierdzić swoją dobrą formę i udowodnić, że są w stanie na poważnie włączyć się do walki o bezpośredni awans. Z kolei w Kielcach dojdzie do starcia sąsiadów z ligowej tabeli. 12. Korona kontra zajmujący 11. lokatę Chrobry Głogów. Jak dobrze pamiętamy, w jesiennym starciu emocjonująco było do ostatnich sekund i tym razem nie spodziewamy się innego scenariusza. 18. kolejkę zaczniemy w piątek o godzinie 15 w Niepołomicach, a zakończymy w niedzielę wczesnym popołudniem starciem Korony z Chrobrym. Na sportowych kanałach Polsatu transmitowane będą w ten weekend mecze Widzewa z Radomiakiem, ŁKS-u z Odrą i zamykające kolejkę starcie w Kielcach. Wszystkie pozostałe spotkania będzie można natomiast obejrzeć na platformie IPLA. My z kolei już dziś zapraszamy na poniedziałek, gdy w naszym magazynie na Łączy Nas Piłka TV zaprezentujemy Wam wszystkie gole i najważniejsze wydarzenia z weekendu. Do usłyszenia.